Niech sobie tutaj troszkę pochodzi. A, tak jest. Siedzi. I to ładna ryba. Fajny okoń. Nie, to wzdręga. Niesamowite. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku F W A. Ten odcinek zaczynam od historii, którą wam obiecałem. Wiecie doskonale, że mam Westina W trzy Strick Sticka do dziesięciu gramów. Jest to kijeczek, który z jednej strony ma trochę zapasu mocy, stąd opis C W aż do dziesięciu, natomiast z drugiej strony jest to kijek bardzo delikatny, bardzo podatny na odjazdy ryb i nawet średniej wielkości okonie dają niesamowitą frajdę. I parę razy w życiu zdarzało mi się słyszeć historię o wędkarzach, którzy gdzieś tam wędkowali, zacinali jakiś zaczep i nagle ten zaczep ożywał. Wiecie, jak to jest z wędkarską wyobraźnią, wiecie doskonale, że nie we wszystkie historie warto wierzyć, natomiast ja wam mogę śmiało powiedzieć, że absolutnie we wszystkie te historie już wierzę, bo dokładnie taką sytuację przeżyłem kilka dni temu, kiedy łowiłem na obrotówki nad jedną z pobliskich łąk. Tak jak wiecie, łąki pojawiły się na mojej wodzie i właśnie dzisiaj będziemy łowić bardzo podobnie, ale o tym za chwilę. W każdym razie łapałem sobie okonki na prywatnym wędkowaniu bez kamery, kamera była gdzieś tam w plecaku, po prostu sobie rzucałem, łowiłem okonki na pełnym, maksymalnie pełnym e, chillu i w pewnym momencie poczułem, wydawało mi się, że poczułem jakieś delikatne puknięcie, zaciąłem, wędka się wygięła w pół, zaczep nawet nie drgnął, także szarpnąłem tam dwa, trzy razy, żeby wyciągnąć tą obrotówkę, potem naprężyłem plecionkę z całej siły, pociągnąłem, żeby tą obrotówkę odczepić i nagle moja wędka zrobiła tak łup, łup, I zaczęła się zabawa życia. Niesamowity hol. Okazało się, że ten zaczep to szczupak. Piękny osiemdziesięciocentymetrowy szczupak. Do tego cieniutki fluorokarbon zero dwadzieścia, cienka plecionka, no i ten a, zestaw. Także zabawa niesamowita, ale również niestety dosyć niebezpieczna, bo raz, że ten fluorokarbon, dwa, bardzo mocno zarośnięta łąka, także bałem się, że stracę tą rybę, ale dla was, specjalnie dla was wyciągnąłem kamerę chociaż na chwilę i parę tych odjazdów e, nagrałem, także możecie to teraz zobaczyć. Myślałem, że zaczep, ale to nie jest zaczep. Koniec końców oczywiście udało mi się tą rybę wyholować. Piękny, równo osiemdziesięciocentymetrowy szczupak, nie najgrubszy na świecie, ale w takiej kondycji, tak piekielnie silna ryba, tak fantastyczna. Życzę wam wszystkim takich holi, nawet na ciężki sprzęt ten szczupak by pochodził niesamowicie, a na okoniówce to już w ogóle Frajda niesamowita. Dokupiłem trochę sprzętu, cienkie przypony, trochę mocniejsze agrafki i parę jeszcze innych cudów, ale o tym sobie porozmawiamy już w trakcie wędkowania. Nie przedłużam tego wstępu, lecimy na pierwszą łąkę. Myślę, że dzisiaj przede wszystkim łąki, ale też prawdopodobnie trochę e, łowienie głębiej, bo o ile na tych łąkach rzeczywiście trafiają się ryby, no to nie jest to aż takie fajne łowienie, jakie powinno być. Nie ma tam aż tyle ryb i nie są one takiej wielkości, jakiej bym sobie życzył. Oczywiście frajda jak najbardziej jest, ale im więcej takich ryb się łowi, tym apetyt rośnie i pozostaje niedosyt, pozostaje ta myśl, gdzie są te większe, gdzie są większe ławice tych okoni, gdzie są aktywniejsze garbusy. Być może to kwestia pogody, być może to kwestia miejsc. Dzisiaj postaram się na to pytanie odpowiedzieć. Dosłownie na moment zatrzymam się tutaj przy trzcinkach. Chociaż zatrzymam się to mocne słowo, będę łowił w dryfie. Chcę zrobić parę rzutów w miejscu, które wcześniej dawało bardzo fajne okonie. Potem ze dwa, trzy razy byłem w tym miejscu i kompletnie nic się nie działo. Trzeba do takich miejsc wracać, bo to, że to miejsce zgasło na jakiś czas, to wcale nie znaczy, że zgasło na dobre. Oczywiście nie będę mu poświęcał jakoś super dużo czasu, no ale ominąć takiego miejsca też nie mogę. I to, co widzicie, to, co wrzucam do wody, to jest oczywiście obrotóweczka. I pierwsza ciekawostka dzisiejszego odcinka jest taka, że to obrotówka Westina. Myślę, że wielu z Was nie wie, że, że Westin robi również obrotówki. Ja sam muszę przyznać, że do niedawna tego nie wiedziałem. Nikt z Was mi o tym nie powiedział. Ani na mojej grupie, ani w komentarzach pod filmami. Nikt z Was mi nie podpowiedział, że są takie obrotówki. A po prostu zacząłem się interesować trochę rynkiem obrotówek z racji tego, że pojawiły się te łąki na moim zbiorniku, z racji tego, że mogę na obrotówki w końcu powędkować. Ja Wam zawsze powtarzałem, że bardzo lubię łowić na obrotówki, ale po prostu nie mam gdzie. Teraz latem po pierwsze można łowić nimi w toni, a po drugie można nimi łowić właśnie nad łąkami. I jak zacząłem się interesować tymi obrotówkami, to znalazłem kilka naprawdę fajnych modeli, kilka naprawdę fajnych marek, no i między innymi właśnie obrotówki Westina. Dosyć drogie niestety, no ale do tego już Westin nas <laughs> przyzwyczaił, że trzeba parę złotych dorzucić do standardowych cen, jeżeli chcemy kupić ich sprzęcik. Natomiast no prawda jest taka, że płacimy za naprawdę rewelacyjny towar. I coś, co jest również bardzo ważne, w tej obrotówce nie ma ani grama ołowiu, a to oznacza, że jak <laughs> niestety parę tych obrotówek urwiemy, to środowisku nic się nie stanie. O, muszę przyznać, że trochę jestem w szoku, że nawet puknięcia nie miałem.
No ale ten sezon już wielokrotnie pokazał, jak bardzo wyjątkowy jest. Najpierw fajne szczupaki w maju, bardzo, <laughs> bardzo fajne szczupaki w maju. Potem brak tej płoci, opóźnione tarła, różne cuda, które tutaj się działy w maju i w czerwcu. I do tej pory, tak jak wiecie, kto tam śledzi moje płotkowe odcinki, to wie, że naprawdę do tej pory z tymi płociami jest tutaj bardzo słabo. A nie ukrywam, że tutaj letnie łowienie zazwyczaj wiązało się z tym, że znajdowałem właśnie ogromne ławice białorybu, nie tylko uklei, ale również płoci. I te największe, najfajniejsze okonie łapałem tam, gdzie łapałem najpiękniejsze płocie. Wszystkie te ryby trzymały się w podobnych miejscach, a teraz nie jestem w stanie ani znaleźć płoci, ani też nie jestem w stanie znaleźć e, fajnych, dużych ławic okoni. To, o czym Wam mówiłem na jednym z ostatnich odcinków, że bez przerwy muszę zmieniać miejsca, bez przerwy muszę szukać kolejnych miejscówek, bo nawet najfajniejsze punkty dają dosłownie dwie, trzy ryby. Trzeba cały czas pływać, cały czas szukać tych ryb. No i tutaj muszę absolutnie podziękować człowiekowi, który stoi za stworzeniem tej łodzi, czyli panu Solarskiemu. Wielokrotnie mnie pytacie, co to za łódka. Bas trzysta sześćdziesiąt Solarski. Łódeczka, która już wiele razy w tym sezonie pozwoliła mi pływać na naprawdę dużej fali, pozwoliła mi łowić te wielkie szczupaki, pozwoliła mi pływać za okoniami w ostatnim czasie również. I naprawdę, gdyby nie ta łódka, gdyby nie przyczepka od Spawline, to większość dni w maju spędziłbym w domu. A to oznacza, że większość majowych, tych pięknych majowych szczupaków nie zawisłaby na końcu mojego zestawu. Ja nie mógłbym się nimi cieszyć, a wy nie moglibyście ich oglądać. I to jest właśnie to, o czym też wspominałem jakiś czas temu, że sprzęt często robi różnicę. I wielokrotnie widać to doskonale, ale jedną z najważniejszych rzeczy, jakie musimy robić, to po prostu być nad wodą. I dzięki temu zestawowi ja po prostu jestem w stanie nad tą wodą być jeszcze częściej. No i widać efekty. Mimo tego, że dziwny sezon, to jak najbardziej póki co najlepszy w moim życiu. Zatrzymałem się tutaj na granicy łąki, także po pierwsze będę mógł obławiać wodę otwartą, gdzie trochę uklei się spławia. Będę w stanie obławiać zakończenie tej łąki i rozpoczęcie otwartej wody, co moim zdaniem jest najlepszym miejscem, ale też w razie czego będę w stanie rzucać na samą łąkę. Dzisiaj woda jest na tyle mętna, że myślę, że większość czasu będę używał przyponu z fluorokarbonu, dwadzieścia centymetrów, to jest wytrzymałość do czterech kilo, w zupełności wystarczy przy tak miękkim kiju. Natomiast tak jak widzicie, mam tutaj jeszcze metr fluorokarbonu. Zawiązałem dodatkową agrafkę właśnie do fluorokarbonu, który jest połączony bezpośrednio z plecionką i dosłownie w dwie sekundy jestem w stanie odpiąć mój wolfram. Jak łowię na otwartej wodzie, jak brania są niemrawe, odpinam wolfram, zostaje fluorokarbon. Jak łowię bliżej zielska, jakaś tam szansa na szczupaka jest, to przypinam wolfram. I taki zestawik absolutnie same plusy. Raz, że bardzo uniwersalny, dwa, bardzo szybka zmiana, a trzy, mam tutaj dwa krętliki, co powinno też zapobiegać bardziej skręcaniu plecionki. Dzisiaj myślę, że porozmawiamy sobie w dużej mierze o kolorach, które okonie latem powinny kusić, dlatego że o ile bardzo często to sam model przynęty kusi ryby, to znaczy albo lekko pracująca guma, albo mocno pracująca, albo właśnie obrotówka, wahadłówka, woblerek i przeróżne prace i wielkości tych przynęt, to przy okoniach bardzo często jest tak, że nie musimy za mocno kombinować z samą pracą przynęt, ale musimy kombinować z kolorem tych przynęt. Czasami jest tak, że kolory super ciemne, wręcz czarne dają brania. Czasami jest to klasyczne sreberko albo miedziana obrotówka czy złota, a czasami trzeba dać tym okoniom strasznie po oczach, tak jak ja to robię w tym momencie. Zaczynam od takiej żółto... Siedzi, pierwszy okonek. Zaczynam od takiej żółto-pomarańczowej obrotóweczki. Opa! Z której właśnie spiął się pierwszy niewielki okonek. Siedzi. Bardzo delikatne branie, ale taki troszeczkę lepszy chyba ten okoń. O! Pięknie chodzi na tym kijeczku. Przyzwoity. Opa. Tego na razie do podbieraka. Temu kolorkowi już podziękujemy, przynajmniej na razie. Zobaczmy teraz klasyczne sreberko, ale z dużym czerwonym pomponem. Takie czerwone chwościki to bardzo, bardzo często strzał w dziesiątkę. Teraz, o tej porze roku oczywiście również też, ale w sierpniu, we wrześniu trochę mniejsze modele, zerówki, jedynki z takim czerwonym pomponem to jest fantastyczna przynęta na wzdręgi, na bardzo grube, fajne spinningowe wzdręgi i to na pewno zobaczycie na moim kanale. Myślę, że właśnie już pod koniec sierpnia. Teraz mam nadzieję, że ten pomponik przyciągnie po prostu jakiegoś okonia.
Pomponik niestety nie tym razem, to może czarny kolor skrzydełka plus seledynowy korpus. No niestety, moje kombinowanie z kolorami nic tutaj nie dało. Z jednej strony kręci się tutaj masa uklei. Przy zielsku z tej strony pływają bardzo drobne uklejeczki, idealny pokarm dla e, okonia, nawet malutkiego. Tu na otwartej wodzie z kolei pływają duże ukleje, pięknie się spławiają, idealny pokarm dla większych okoni, ale poza kilkoma braniami, poza tymi dwoma wyholowanymi okonkami, no niestety nie wydarzyło się kompletnie nic. Także słabo, pierwsze miejsce bardzo słabo, ale oczywiście nie poddaję się, wypuszczam rybę i lecimy na kolejną miejscówkę. Prawdę mówiąc, liczyłem trochę na to, że ta brzydka pogoda i silny wiatr ruszy ryby właśnie w tych najpłytszych miejscach, że to trochę je pobudzi, sprawi, że będą czuły się bardziej bezpiecznie i chętniej będą tutaj żerować. I o ile dzisiaj niewiele się do tej pory wydarzyło, no to jednak te nieliczne akcje wydarzyły się właśnie na płyciźnie. I zarówno na pierwszej miejscówce, jak i potem na takiej postojowej, chwilowej, której tam w całości Wam nie będę pokazywał. Tam również na otwartej wodzie nie wydarzyło się totalnie nic, a kiedy wpłynąłem na największą płyciznę, parę okonków trafiłem, no i <laughs> trafiłem również wzdręgę, chyba najmniejszą w mojej historii na spinning, jeżeli chodzi o obrotówki. Właśnie na tą obrotóweczkę pomarańczową dwójkę, czyli całkiem sporą obrotówkę złapałem wzdręgę może z dwanaście centymetrów, może piętnaście, także wariatka straszna. Tak jak Wam wspominałem, wzdręgi da się na obrotówki łowić, da się je łowić na spinning bardzo fajnie, ale zazwyczaj w takie obrotówki jednak biją wzdręgi większe. Tak czy inaczej napłynąłem na bardzo płytką, o, było puknięcie, napłynąłem na bardzo płytką łąkę i plan mam taki sam jak na pierwszej miejscówce, czyli zaczynam od tego koloru bardzo jaskrawego, pomarańcz z odrobiną żółci, takiej dającej po oczach. Potem kolejny kolor, potem kolejny kolor, potem kolejny kolor. Albo aż do skutku, albo aż do momentu, kiedy się poddam i stwierdzę, że sprawdziłem już wszystko, co powinienem, wszystko, co mogłem i czas zmienić miejscówkę. Jest okonek. I to całkiem fajne. Ho, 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 ho. Dzień dobry. Dzień dobry. Całkiem przyzwoity.
Siedzi. Ładne branie. I taka, o nie, <laughs> nie. Całkiem fajna ryba była. Naprawdę spoko okonek. Aj, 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 aj. Starczy pomarańczy. Spróbuję srebrnego klasyka. Taka mała uklejeczka sobie będzie tutaj śmigać. I oby jakiś okoń ją chciał zjeść. W pierwszym rzucie. W pierwszym rzucie siedzi okoń. Nie za duży, taki średniaczek. Ale w pierwszym rzucie na sreberko. <laughs> Uuu, szczupak, chyba szczupak. Tak. Nie jest to taka duża ryba jak... O, ale schodzi. Nie jest to taka duża ryba jak wtedy. Zdecydowanie mniejszy szczupaczek, ale ryba koło wymiaru. <laughs> Coś pięknego, zobaczcie, po raz kolejny to samo miejsce, po raz kolejny ta sama wędka. Połknięta cała obrotówka, tym razem mam przypon, także niczym się nie przejmuję. Och, niestety mniejszy, ale szczupak. <laughs> Niech sobie tutaj troszkę pochodzi. Och, tak jest. Połknął całą obrotóweczkę, wessał ją dosłownie. I zobaczcie, jak ten kijeczek chodzi. Coś pięknego. Srebrna, nieduża obrotóweczka. No, gdybym nie miał przyponu, ten chłopaczek ach, pływałby już zakolczykowany. Nie chce się poddać, skubany. Ale mają kondycję te letnie ryby. Coś pięknego, zobaczcie. O, niesamowite.
O, ależ chodzi do... <laughs> Chodź już do mnie, chodź. Zaraz cię wypuszczę. Żeby go nie męczyć tutaj, opa, włożę go do podbieraka, dlatego że o ile dzisiaj jest bardzo chłodno i nie mam żadnego problemu z tym, żeby chwilę tą rybę poholować na okoniówce, to pamiętajcie, że latem, kiedy woda jest naprawdę ciepła, a nie daj Boże jeszcze kiedy jest straszny upał, to starajcie się po pierwsze holować te ryby dosyć szybko, a po drugie nie przetrzymywać ich poza wodą, gdzieś tam do sesji, do zdjęć czy do filmiku, bo nawet jak ta ryba potem odpłynie, to czasami no niestety mają ryby problem, żeby dojść do siebie. Ten jest w takiej kondycji, że tutaj na pewno absolutnie nic mu nie będzie. <laughs> Niewielka srebrna obrotóweczka i taka, myślę, sześćdziesiątka. Dokładnie sześćdziesiąt jeden centymetrów. Piękne kolorki, bardzo fajny brzuszek, ryba w rewelacyjnej kondycji wraca do wody i mam nadzieję, że spotkam się z nią za dwa lata na jesieni, jak będzie znacznie, znacznie większy. <laughs> O ile okonie wolę trzymać nadal w podbieraku, żeby nie odprowadziły ławicy, to tego szczupaka w podbieraku nie ma sensu trzymać. Niech wraca do siebie, niech rośnie w siłę. Aaaa. No, także myślę, że jeszcze chwilę na ten srebrny kolorek porzucam. <laughs> Oczywiście być może gdybym przeprowadził tuż obok tego szczupaka i tą pomarańczową obrotówkę, i może i czarną, i może i zieloną w różowe kropeczki, to też by uderzył. Wiecie doskonale, że szczupaki, szczególnie te nieduże, to są ryby bardzo impulsywne, ryby bardzo polegające na swoim instynkcie drapieżnika i czasami nawet jak spadnie liść na taflę wody, czy patyk, czy cokolwiek innego, to te szczupaki startują do tego i chcą zjeść go na siłę, nieważne co to jest, jak wygląda i czy w ogóle zalicza się to do jakiegokolwiek pożywienia. Natomiast trochę na tą pomarańczową obrotówkę rzeczywiście porzucałem, nic się ciekawego nie wydarzyło, a na tą srebrną brań jednak troszkę więcej. Także na pewno trochę na tą srebrną jeszcze porzucam, ale oczywiście to nie znaczy, że tylko i wyłącznie ten kolor dzisiaj jest skuteczny. Dopóki będą brania, dopóty będę używał srebrnej obrotówki. W momencie, kiedy tych brań będzie mniej, zaczynamy kombinować na nowo. Na tym to właśnie polega. Ależ branie, ależ uderzenie. Niesamowite. I to jest mały okoń. Pff, ledwo wymiarowy okonek, a tak uderzył. Ależ strzał. Zobaczymy znów sreberko, ale z niewielkim czerwonym chwościkiem. Może to je nakręci, może to je sprowokuje. <laughs> Siedzi. I to ładna ryba. Fajny okoń. Nie, to wzdręga! Niesamowite to, o czym wam wspominałem. Ależ piękna wzdręga. Ależ fajna ryba. Zobaczcie, ten czerwony chwościk właśnie myślę, że zrobił robotę. Dokładnie to, o czym wam mówiłem na początku. Ależ krasnopióreczka. Hopa. Hu, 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 hu. Dokładnie to, o czym wspominałem na początku odcinka. Nie jest to najważniejsze. Ten chwost nie jest niezbędny, ale często właśnie ten chwościk pomaga przy łowieniu wzdręg. Nie tylko przy okoniach jak najbardziej również, często nawet przy szczupakach, ale wzdręgi uwielbiają wręcz takie czerwone, drobne akcenciki. I jak już myślałem, <laughs> jak już myślałem, że usiadł piękny okoń, okazuje się, że to wzdręga. Wcześniej miałem też ładne puknięcie, być może to również była wzdręga, obrotówka dwójeczka, także wcale nie najmniejsza. I na pewno nie wszystkie wzdręgi będą się na taką dużą obrotówkę zapinać, także być może to wcześniejsze puknięcie to również była krasnopióra. Natomiast najważniejsze, że ta większa, ta piękna złota wzdręga się zapięła. Ależ zabawa, ależ fajnie. Porozmawiajmy sobie jeszcze chwilę o kolorach, ale naprawdę tylko chwilę. Raz, że nie chcę Was zanudzać. Dwa, na stronie głównej mojego kanału YouTube jest playlista o wdzięcznej nazwie Nauka with Ace. Tam jest masa odcinków z masą informacji, między innymi właśnie o kolorach. Słuchajcie, prawda jest niestety taka, że im więcej mamy kolorów, im więcej mamy przynęt, im więcej mamy bardzo różnych od siebie przynęt, tym szansa na to, że wstrzelimy się w gust drapieżnika danego dnia jest większa. Natomiast absolutnie to nie oznacza, że musicie mieć dziesięć toreb z przynętami, tak jak uzależniony wujek Ace. <laughs> Nie musicie mieć tysiąca przeróżnych kolorów, tysiąca przeróżnych wzorów. Jeżeli dopiero zaczynacie, jeżeli nie macie budżetu na to, żeby ten asortyment powiększyć, albo po prostu nie chcecie wydawać więcej pieniędzy na wędkarstwo, absolutnie się tym nie przejmujcie, nie ma większego problemu. Zaczynając poznawać jakąś wodę, zaczynając nowy sezon, wystarczy, że będziecie mieli w pudełku trzy, cztery jak najbardziej różne od siebie kolory. Coś mocno dającego po oczach, tak jak ta pomarańczowo-żółta obrotóweczka. Coś z bardzo dużym kontrastem, Czarne skrzydełko, jaskrawy brzuszek. Coś zupełnie ciemnego. To może być czarna przynęta, to może być przynęta fioletowa, to może być bardzo ciemny brąz. Chodzi w zasadzie tylko o to, żeby była doskonale widoczna praktycznie w każdych warunkach i nie dawała refleksów świetlnych. No i oczywiście, żebyście mieli w pudełku coś bardzo naturalnego. Jakieś sreberko, jakąś miedź, jakieś złoto, plus na przykład ten magiczny chwościk. Tyle. W zupełności to Wam wystarczy. Lepiej kupić cztery pięć różnych od siebie kolorów, po dwie trzy sztuki. Także jak niestety zostawicie przynętę gdzieś na dnie albo na trzcinie, albo guma danego koloru zostanie pożarta przez wielkie szczupaki, czego Wam oczywiście życzę, to żebyście mieli ten chociaż minimalny zapas, tą jedną, dwie dodatkowe sztuki. I lepiej jak będziecie mieli cztery pięć różnych od siebie przynęt, niż jak bez wiedzy, bez doświadczenia skupicie się na jednym kolorze i kupicie pięćdziesiąt takich samych sztuk. I cały patent jest absolutnie prosty. Wystarczy robić tak, jak ja to robiłem na dzisiejszym odcinku. Zaczynamy od jednego koloru. Nie dzieje się kompletnie nic, albo dzieje się słabo, to zmieniamy kolor. To nie poddajemy się, tylko próbujemy zupełnie innym kolorkiem w tych samych miejscach, nawet jak nie dzieje się zupełnie nic, bo są takie momenty, kiedy właśnie ten jeden kolor otworzy wam wodę. Jak nazbieracie doświadczenia, jak powędkujecie trochę na waszej wodzie, to wyciągniecie wnioski, który z tych kolorów najbardziej wam się sprawdzał, który z tych kolorów na waszej wodzie jest najskuteczniejszy i wtedy poszerzajcie wasz asortyment już w kierunku tego jednego koloru. Sprawdza się coś bardziej naturalnego, to jedną obrotówkę z połyskiem, drugą bez połysku, ale w tym samym kolorze. Jeżeli sprawdzają wam się białe twistery, to jeden niech będzie miał większy ogon, drugi niech będzie super lekko pracujący i tak dalej, i tak dalej. Tak, żeby budować swoje pudła wędkarskie, żeby budować swój asortyment, ale świadomie, w kierunku, który przyda się wam na waszych wodach, a nie bezsensownie kupować wszystko z półek, bo Ejsik pokazał, bo Ejsik połapał, bo kolega z klasy wyjął pięknego szczupaka. Pamiętajcie, że każda woda rządzi się swoimi prawami i to, że ja na przykład dzisiaj połapałem przede wszystkim na srebrną obrotówkę, to wcale nie znaczy, że u was ona będzie skuteczna. Także pamiętajcie, bardziej z głową niż z portfelem, ale w tym pudełeczku parę przynęt musi być. Ależ słoneczko wyszło, lecę na ostatnią miejscówkę i mam nadzieję, że wydarzy się coś jeszcze. Ostatnie miejsce niestety bardzo słabo, także czas na najkrótsze pożegnanie w historii F W A. Kombinujcie z kolorami, nie poddawajcie się i cieszcie ze złowionych ryb. Dzięki wielkie, ekipa, za dzisiaj, połamania kija i do zobaczenia w kolejnym odcinku F W A.